Magazyn dostosowany dla osób z niepełnosprawnościami.
W czasach internetu i nowych technologii coraz trudniej odróżnić prawdę od kłamstwa. Wystarczy dobre oprogramowanie, kilka kliknięć i w dowolnym momencie mogę stać się gwiazdą filmów akcji, na przykład Bruce'em Lee czy Sylwestrem Stallone. Fakt, można się z tego pośmiać, ale tego typu fałszywe informacje są w szczególności niebezpieczne w kontekście na przykład pandemii koronawirusa. Na szczęście Wielkopolanie mają narzędzia, by z nimi walczyć. I to również w internecie. Wystarczy wpisać adres w l k p kropka covid hub kropka p l. To platforma, której głównym zadaniem jest walka z dezinformacją w trakcie pandemii koronawirusa.
Chcemy, aby wiedza o COVID dziewiętnaście, wiedza o SARS-CoV dwa była wiedzą powszechną, dostępną dla każdego.
Mówi doktor Paweł Zmora z Instytutu Chemii Bioorganicznej Polskiej Akademii Nauk. Dofinansowanie z funduszy europejskich dla tego zadania wyniosło prawie dwa i cztery miliona złotych. Platforma to jedna wielka skarbnica wiedzy o koronawirusie czy szczepionkach. Mogą z niej korzystać wszyscy, zarówno mieszkańcy, jak i placówki oświatowe.
Znajdą Państwo rzetelną wiedzę dotyczącą szczepionek, wiedzę, która została sprawdzona przez fachowców zajmujących się wirusami czy też szczepionkami od wielu, wielu lat, fachowców, którzy mają doświadczenie w tym, co robią, fachowców, którzy mogą um, poszczycić się publikacjami z tego zakresu, czyli rzeczywiście są ekspertami w danej dziedzinie.
Bo platforma stawia na edukację. Eksperci od początku pandemii koronawirusa walczą za pośrednictwem mediów z fałszywymi informacjami, czyli fake newsami. Dziś niemal każdy ma dostęp do internetu, w którym dziennie pojawiają się setki milionów nowych informacji.
Jestem przekonany, że w Polsce zdecydowanie więcej ludzi niż przed pandemią już wie, czym jest szczepionka, jak działa, jaki jest jej cel, jakie są typy szczepionki i to będzie owocowało. Także summa summarum i tak jesteśmy wygrani.
Tłumaczy profesor Piotr Rzymski z Uniwersytetu Medycznego w Poznaniu. Najczęściej powtarzające się mity dotyczą efektów ubocznych szczepionek, braku występowania koronawirusa i pandemii czy niskiej szkodliwości koronawirusa dla człowieka. Według ekspertów błędne informacje biorą się z tego, że ktoś przeczytał gdzieś jedynie część informacji lub miał do czynienia właśnie z fake newsem.
To jaka jest częstość hospitalizacji w grupie zaszczepionych i w grupie niezaszczepionych. No, no, na przykład na sto tysięcy albo milion osób zaszczepionych versus niezaszczepionych.
I kiedy takie dane zaczynamy porównywać, to widzimy, że ten czas faktycznie częstość hospitalizacji, podłączenia do respiratora, częstość zgonów jest niższa u osób zaszczepionych niż niezaszczepionych.
Dlatego na w l k p kropka covid hub kropka p l każdy może znaleźć najnowsze, a co ważniejsze, rzetelne informacje na temat pandemii koronawirusa w regionie. Dane uzupełniane są na bieżąco ze wszystkich powiatów Wielkopolski. Dla nauczycieli i uczniów dostępne są tam również plany lekcji o szczepieniach i koronawirusie.
Odczarowujemy pewne teorie spiskowe wokół kowida.
Zauważa Krzysztof Kurowski, zastępca pełnomocnika do spraw Poznańskiego Centrum Superkomputerowo-Sieciowego. Korzystanie z platformy jest całkowicie bezpłatne. Założenie jest proste. W interaktywny sposób, jak najprostszym językiem przekazać rzetelne i naukowe informacje na temat aktualnej sytuacji pandemicznej w regionie.
Też quizy i taka forma interaktywna, bardziej przyjazna i trafiająca też do, do młodszych użytkowników. To staraliśmy się też dosyć mocno eksponować, wspierając również ten element komunikacyjny, bo platforma umożliwia też nieodpłatnie nauczycielom, uczniom komunikację multimedialną w postaci wideokonferencji, czatu.
W zakładce Baza wiedzy znajdziemy listę najczęściej powtarzających się pytań na temat szczepień oraz koronawirusa, ale również informacje o tym, które źródła są wiarygodne. Kilka kliknięć może zaprowadzić nas na niepożądane strony, gdzie wyświetlają się wspomniane już fake newsy. Również kilka kliknięć, ale na platformie w l k p kropka covid hub kropka p l pozwoli nam obalić mity i uzyskać naukowe informacje. Już na pierwszych lekcjach chemii w szkole poznajemy skład chemiczny wody. H dwa O, czyli wodór i tlen. Ten pierwszy może być wykorzystywany jako paliwo, na przykład w samochodach, autobusach czy pociągach. W tym przypadku nie ma mowy o emisji spalin czy zanieczyszczeń, bo jedynym produktem ubocznym jest właśnie woda. Wielkopolska ma szansę stać się doliną wodorową, ale to technologia przyszłości i ważna jest edukacja na jej temat. Dlatego odbyła się konferencja w Urzędzie Marszałkowskim, której celem było przybliżenie informacji o wodorze. Technologia może mieć szerokie zastosowanie.
Samorząd województwa myśli o wykorzystaniu wodoru do transportu zbiorowego. W naszym przypadku myślimy raczej o pociągach.
Zaznacza marszałek województwa wielkopolskiego Marek Woźniak. Wodór to alternatywa dla węgla w gospodarce oraz brak emisji spalin w transporcie. Zwiększenie udziału wodoru w energetyce wpisuje się w strategię Europejskiego Zielonego Ładu. W przyszłości Wielkopolska ma postawić na wodór chociażby w transporcie zbiorowym.
Myślimy o tym, żeby na tych wielkopolskich liniach, które są niezelektryfikowane, jeździły pociągi wodorowe. One będą miały Pełną swobodę poruszania się i myślę, że to jest kwestia najbliższych lat.
Do wdrażania technologii wodorowej jeszcze daleko, choć Wielkopolska jest pionierem w kraju w tej dziedzinie. W innych krajach zachodniej Europy technologie wodorowe są bardzo dobrze rozwinięte, dlatego trzeba je wypromować w naszym regionie. Dofinansowanie z funduszy europejskich dla tego zadania wyniosło trzy miliony złotych. Technologią wodorową już zainteresowane są spółki miejskie.
Zależy nam na tym, aby środowisko w Poznaniu było jak najbardziej czyste i stąd to zainteresowanie wodorem.
Mówi Agnieszka Smogulecka z M P K Poznań. Po Poznaniu kursują pierwsze autobusy w pełni elektryczne. Powstały także stacje do ich szybkiego ładowania. Zaprezentowano także autobus wodorowy, który w perspektywie kilku lat również ma wyjechać na ulice miasta.
Zalety autobusu wodorowego to nie tylko brak emisji zanieczyszczeń, ale także krótki czas tankowania i bardzo duży zasięg. My, jeżeli otrzymamy dofinansowanie, będziemy zamawiać autobusy, które na jednym tankowaniu przejadą co najmniej trzysta kilometrów.
To nie tylko autobusy, ale również samochody osobowe czy pociągi mogą być zasilane wodorem. Ponadto w przyszłości mogą powstawać całe elektrownie zasilane tym pierwiastkiem. Wszystko to może sprawić, że Wielkopolska stanie się niemal całkowicie neutralna klimatycznie. Technologia wodorowa na szeroką skalę to jeszcze daleka przyszłość, ale bez wątpienia będzie to ogromna rewolucja w sektorze transportu czy gospodarki. Nie pozostaje zatem nic innego, jak uzbroić się w cierpliwość i poczekać, aż nadejdzie czas wodoru w naszym regionie.